Według tłumaczenia Czesława Miłosza, Psalm Asafa osiemdziesiąty trzeci. Boże, nie bądź milczący. Boże, nie bądź głuchy i nie spocznij, o Panie, gdyż oto wrogowie Twoi burzą się i nienawidzący Ciebie podnoszą głowę. Przeciw ludowi Twemu knują spisek i naradzają się przeciw tym, których Ty masz w swojej pieczy. Mówią: pójdźmy, wytraćmy ich spośród narodów, a nie będzie więcej wspomniane imię Izraela. Zaiste jednomyślnie wchodzą w zmowę przeciwko Tobie, zawierają przymierze. Namioty Edomitów i Izmaelitów, Moab i Hagarytowie, Gebal i Amon i Amalek, Filistea z mieszkańcami Tyru, nawet Asyria łączy się z nimi, stała się ramieniem synów Lota. Uczyń im jak Madianitom, jak Siserze, jak Jabinowi nad potokiem Kiszon, którzy zginęli pod Endor, stali się mierzwą dla pola. Spraw, niech ich wodzów spotka, co spotkało Oreba i Zeeba, jak Zebach i Salmunna, niech będą wszyscy książęta ich, którzy mówili: zdobędziemy dla siebie Boże pastwiska. Boże mój, spraw, niech będą jak pył wirujący, jak słoma na wietrze, jak ogień podpalający las, jak płomień ogarniający pożarem góry. Tak Ty ścigaj ich Twoją burzą i Twoim huraganem zatrważaj ich. Okryj twarz ich wstydem, aby szukali imienia Twego, Panie. Niech napełnią się wstydem i trwogą na zawsze, niech zhańbią się i przepadną. I niech dowiedzą się, że tylko Ty, którego imię jest Pan, jesteś najwyższy nad całą ziemią.